Siema widzowie, nagrywamy to w Halloweenową noc, bo dostaliśmy takiego burgerka, który dosłownie jest twardy jak kamień. Dominik, poświeć na ten burgerek, stój. Poświeć na ten burgerek, o taki troli, taki o. I idziemy właśnie na plac go przetestować, a więc widzimy się na placu. Księżyc! Jesteśmy tu, drodzy widzowie, jesteśmy. Generalnie to chyba petarda wybuchła, a więc zaczniemy od czegoś łagodnego. Dominik, otwórz hamburgera. Ja będę tu generalnie latarkę trzymał. No patrzcie. Tutaj Dominik sobie otwiera hamburgera.
O kurde.
O kurde.
No coś pojęło. Coś się powaliło.
Mhm. Dobra. Trzymaj to. I naszym pierwszym testem będzie zrzucenie o z tej zjeżdżalni, drodzy widzowie.
Proszę cię.
Jeśli jest zły format, to bardzo przepraszam, albo może być podzielony na części.
Daj mi, dobra, masz?
Nie, nie daję. No o, dobra.
No, ja muszę mieć latarkę.
Chodź. Teraz, widzowie, generalnie wchodzimy na zjeżdżalnię naszą. Taką o. Pozdrawiamy wszystkich, którzy aktualnie, kiedy to nagrywamy, 19:23.
Chodzą na Halloween.
Pozdrawiamy wszystkich, którzy wtedy zbierali cukierki, więc dobra.
Tutaj na piach rzucamy.
Dobra. Jak to się nie rozwa... No nie patrzę, widzę, to jest takie... Ach, takie o. Dobra, 3, 4. To przetrwało!
To był jeszcze test, taki inny. Zatrzymaj, zatrzymaj, zatrzymaj. Dobra, weź się podnieś.
Ej, to przetrwało. Generalnie, widzowie, to przetrwało. Jakie to w piachu jest całe. Pozdrawiam wszystkich, którzy chodzą na placyk. Jeśli ktoś zna ten placyk, o właśnie, kto rozbombił ostatnio tą huśtawkę?
No dosłownie.
<laughs> Ta huśtawka była rozbombiona. Da Dominik, teraz ty wymyśl jakiś test. Co możemy z tym zrobić? To wie, wielki test, weźmy go tak oto. No nie!
Jak on nie rozwalił się? Przecież to jest kamień.
<laughs> To jest dosłownie kamień, patrzcie widzowie.
No słyszycie?
No! Generalnie my mieliśmy jeszcze takiego pana, który nam otworzył, generalnie on był jakiś creepy. Creepy. A więc dobra, jeśli chcecie widzowie drugą część, bo my już nie mamy pomysłów jak to...
Ej, on się tu rozwalił.
O! Rozwalił się! Kamyk normalnie! Ale to nadal nie zniszczyło tych dwóch.
Dobra.
Nie, to się tylko w połowie zniszczyło. Gdzie jest ta sałata?
Dobra, do widzenia, widzowie.
Sałata się odwaliła. Do widzowie.
Drugi park na 12 tysięcy like.
Drugi part, a więc leci! No to chyba już nie będzie drugiego partu. Znaczy możemy zrobić drugi part z tym czymś.